Witaj. Co mogę dla ciebie zrobić?
Witaj. Chciałbym kupić odpowiednią broń krótką.
To znaczy, masz na myśli Glocka czy Desert Deagle'a, bo Desert Deagle ma odpowiednio dobre statystyki, a Glock to raczej dla początkujących.
Raczej Glocka, bo nie mam za dużo siana przy sobie.
Rozumiem, więc zanim zapłacisz, potrenuj trochę na strzelnicy, jest dosłownie obok za szybą. Ożeż ty, gdzie się tego nauczyłeś?
Stara szkoła przetrwania, a tak naprawdę strzelałem kiedyś z wiatrówki i...
Nie o to pytam, nikt wcześniej nie pobił mojego rekordu, muszę przyznać, że masz, dzieciaku, talent.
Dzięki, tak jak mówiłem, stara szkoła, a tak poza tym, masz może jakąś robotę?
Prawdopodobnie mam, i powiem ci, że się do niej nadajesz idealnie.
Świetnie, w takim razie poproszę o szczegóły.
Otóż potrzebuję pozbyć się konkurencji, która chamsko podbiera mi klientów.
I robi to bardzo nachalnie. W dodatku sprzedają broń po zaniżonych cenach, przez co nie mam klientów. Natomiast twoim zadaniem jest sprawić, by ich biznes splajtował, czyli musisz udać się do ich magazynu i zniszczyć przechowywany tam sprzęt. Następnie podjedź do ich sklepu i spraw, aby zniknął z powierzchni ziemi. Czy wiesz, jak masz się do tego zabrać?
Raczej tak, tylko podaj adresy i zabieram się do roboty. Okej, to moja szansa, drugi raz się nie powtórzy. Muszę otworzyć jakoś te drzwi. Trzeba usunąć nagrania. Dobra, usunięte, teraz trzeba tu posprzątać.
Mam szczęście, nikogo tu nie ma, ale za to jest miotacz ognia. To do dzieła. Załatwione jak należy.
Idealnie to zrobiłeś, masz smykałkę młody, a teraz przejdźmy do... Noż do cholery jasnej, nawet tutaj nie zaznam od nich spokoju. Chwytaj za broń, musisz obronić sklep.
To jeszcze nie koniec. W moim domu obok jest pick-up z wieżyczką, tu masz klucze i wjedź do niego, zanim przyjadą. Dobra robota, ale teraz uciekaj, zanim zjawią się gliny, kasę za robotę masz już na koncie, a teraz pozwól mi się tym zająć.